Rok 2023 już długo za nami, a więc to dobry moment na podsumowanie minionych premier i wydarzeń sceny game developmentowej. Nie mitrężmy czasu, daję słowo, że będzie to szybsze niż rozmrażanie Maryli Rodowicz na Sylwestra.
Jarosław Kaczyński zawsze dziewica.
Für Deutschland.
A więc do dzieła. A, no i nie zapomnij dać suba już teraz, żeby być na bieżąco. Miejsce 10. The Finals. Zacznijmy od ostatniego miejsca. Wydawać by się mogło, że kolejny FPS to z całą pewnością coś, czego potrzebujemy, bo jakżeby inaczej. Fortnite'y, prehistoryczne odgrzewane CS-y, Valoranty, Call of Duty i wiele, wiele innych. Rynek wydawał się zapchany po brzegi, a tu proszę, Nexon, podwykonawca współpracujący często na zleceniu Electronic Arts, wydaje pod koniec roku bardzo świeży first person shooter. Chociaż sama mechanika rozgrywki jest przekatowana na wszystkie strony, to nieco surrealistyczna, umyślnie wirtualna oprawa czyni ten tytuł jednym z ciekawszych, a gdyby nie to, że na nowo zapałałem miłością do Destiny 2, pewnie sam spędzałbym więcej czasu w The Finals. Jednak ostatnia trauma po graniu z kumplami w Apexa skutecznie odstrasza mnie od nadmiarowej ilości FPS-ów. Niemniej jednak sprawdzić The Finals naprawdę warto. Miejsce 9. Aliens Dark Descent. 20 czerwca rynek szturmem bierze Alien Dark Descent, taktyczny, izometryczny RPG z legendarnego uniwersum, które wybrukował dziesiątki lat temu Ridley Scott. Zbalansowane połączenie taktyki z rozgrywką czasu rzeczywistego sprawia, że akcja utrzymuje wartkie tempo i we właściwy sposób przejmuje gracza. To, co sprawia dużo frajdy, to fakt, że w końcu możemy skrzywdzić te paskudne ksenomorfy. W grze dowodzimy pięcioosobową drużyną Marines, którzy na jednym z księżyców muszą dokonać międzyplanetarnej deratyzacji. Warto jednak wspomnieć, że te metaforyczne szczury mają krew przeżerającą żelazo, ostre szpony, ogony i poruszają się z prędkością większą od wściekłego geparda. A we wszystkim palce maczają korpy z Weyland Yutani, którzy są gorsi od Arasaki z Cyberpunka. Miejsce 8. Niezwyciężony The Invincible. Niezwyciężony to jedna z najbardziej niedocenionych powieści Stanisława Lema. Właśnie na jej kanwie powstał kosmiczny dreszczowiec The Invincible od naszych rodzimych Eleven Bitsów. Polski pisarz i futurolog był wirtuozem hard science fiction. To pomaga adaptacjom zachować spójność fabuły i przyczynowości rozgrywanych wydarzeń. Lem był w swoich powieściach bardzo precyzyjny i dbał o technikalia. Historia jest ogólnie znana. Prom kosmiczny Niezwyciężony ląduje na powierzchni odległej planety Regis 3. Zadaniem jest odnalezienie zaginionej załogi, która przybyła na pokładzie bliźniaczej jednostki już wcześniej. Szybko okazuje się, że Regis 3 ma mroczną tajemnicę, która przerazić powinna wszystkie organiczne formy życia. Gra spotkała się z surowymi ocenami pod względem liniowości i spokojnego tempa rozgrywki, jednak na wyróżnienie zasługuje wiernym i przyciągającym uwagę przedstawieniem historii.
Lords of the Fallen. Odgrzewanie z tytułu ochrzczonego polskimi Dark Soulsami. Całkiem nowa fabuła w prawie takim samym świecie. Reboot gry został przyjęty bardzo ciepło, chociaż nie ma tutaj nic nowego ponad to, co znamy z pierwowzorów gatunku od From Software. Na docenienie zasługuje jednak klimat mrocznego fantasy i nietuzinkowy pomysł, aby jednocześnie pogodzić grę z poprzednią odsłoną, a zarazem dać od siebie coś całkiem nowego. Poprawny, przyjemny, no i mroczny Souls-like na miarę naszych czasów. Miejsce szóste, Spider-Man 2. Pierwszy Spider-Man w najnowszej odsłonie był hitem PlayStation, a druga część wcale nie zostaje w tyle, chociaż trzeba przyznać, że przeszła nieco mniejszym echem. Marvel Spider-Man 2 to godny swojej ceny ekskluzyw na PS5, będący flagową produkcją rozrywkowo-elektronicznego konglomerata. Fabularnie, poza Kravenem, wszystko już było, jednak to nie nowoczesna pstrokacizna, a sprawdzone chwyty stanowią o tym, jak wiele frajdy sprawia ten tytuł. A strzelanie pajęczyną i robienie piruetów w powietrzu to podstawa, która nigdy się tu nie nudzi. Miejsce piąte, Frontiers of Pandora. Pierwszoosobowy akcyjniak od Ubisoftu, który miał premierę na początku grudnia ubiegłego roku. A w zasadzie nie tylko od Ubisoftu, ale też od 20th Century Fox i Jamesa Camerona, bo również te podmioty były zaangażowane w tworzenie gry. Wielki, ciekawy, kosmiczny świat zginął niestety na tle innych produkcji. Być może przyczynił się do tego zarówno Spider-Man, jak i Baldur's Gate. W jednym mamy do czynienia z uniwersum znanym z filmów, w drugim zaś z fantastycznym, barwnym, pełnym magii światem, co w pewnym stopniu zapełnia już niszę, w której siedzi Frontiers of Pandora. Chociaż fabuła jest nieco oklepana, a gra się nie wybiła, to jest to naprawdę porządnie zrealizowany pierwszoosobowy akcyjniak, który rozszerza świat znany z kasowego hitu Jamesa Camerona. Miejsce czwarte, Warhammer 40 000 Rogue Trader. I tu pojawia się tytuł, do którego mam słabość, jak do wielu innych odsłon Warhammera 40 000 na pecety. Izometryczne, turowe RPG, w którym wcielamy się w przedstawiciela rodu imperialnych kupców w przyszłości. Gdy wszechświatem targa wojna, bogowie chaosu rywalizują z tyranidami o przyjęcie wszystkiego co żywe, a nekroni chcą odzyskać dawną chwałę po eonach niepamiętnego snu. My podróżujemy po rubieżach ludzkiego imperium, aby umocnić i zbadać niegdyś pulsujące życiem szlaki handlowe. Inny klimat, ale grywalność i experience porównywalna do Aliens Dark Descent. Miejsce trzecie, Starfield. Wielki wygrany i jednocześnie przegrany ubiegłego roku. Przez Todda Howarda pompowany jako najlepszy tytuł Bethesdy wszechczasów, po zaledwie 3 miesiącach pokrył się grubą warstwą patyny i zaczął męczyć graczy. Nie możemy jednak zapominać, że Starfield to przełom, jeśli chodzi o wielki, barwny, kosmiczny świat, a pod względem ruszenia w nieznane jedynie Mass Effect Andromeda może mieć do niego jakikolwiek podjazd. Na The Game Awards Starfield zostało uciemiężone na rzecz Baldur's Gate 3 i wyszło szydło z worka, że świat może i duży, ale czasem monotonny, że barwny, ale wprawdzie mało oferuje. Nie zapominajmy jednak, że Starfield to wciąż duży rozmach i dzieło swoich czasów, chociaż jak wielu malarzy doceniono dopiero po końcu żywota, tak może i Starfield nabierze kiedyś nowego, zaskakującego blasku w najmniej spodziewanym momencie.
Bo mimo swoich deweloperskich grzechów wciąż oferuje bardzo dużo. Miejsce drugie Baldur's Gate 3. Baldur do swojej pozycji władzy w kategorii gier AAA dochodził przez długie lata. Pamiętam, jak recenzowałem go na wirtualnych łamach moviesroom.pl, kiedy gra oferowała w becie tylko pierwszą lokację. Jednak wyjątkowy sukces gry budowany był znacznie dłużej. Larian, studio devów z Belgii w doskonaleniu rzemiosła tworzenia izometrycznych RPGów wciskających w fotel, siedzi od przeszło 20 lat. Począwszy od Divine Divinity, poprzez Beyond Divinity, Ego Draconis i dwuczęściowy Original Sin, miałem okazję ogrywać je wszystkie, a Divine Divinity wchłonęło mnie, gdy miałem jeszcze jakieś 12 lat, było w czteropłytowym wydaniu w tekturowej saszetce w starym salonie prasowym. Larian wiedział doskonale, co robić tym razem. Włączenie się w wielką, tętniącą życiem franczyzę fantasy znaną od jakiegoś półwiecza było ostatnim fragmentem układanki. Na ubiegłorocznym TGA Baldur zgarnął wszystkie najważniejsze statuetki, a w sieci bez końca meandrują tysiące memów oraz postów na Reddicie dotyczących gry. Marketingowy, ale przede wszystkim artystyczny sukces, bo w nowej odsłonie Baldur's Gate 3 dopisała magia świata, niepowtarzalność postaci, wartka fabuła, muzyka, grafika i sam gameplay. Modele 3D żyją, a Faerun to przestrzeń nieskończonych możliwości. A co dalej? To już historia, którą możecie odkrywać razem ze mną, bo ogrywam Baldura na Twitchu, na którego zapraszam, Greaktywacja niezmiennie. No i oto nadszedł czas. Miejsce pierwsze Cyberpunk Ultimate Edition.
Fortune cookie tell me I'm fucked, I just shrug. A note like a broken electrical pole song for the done, for the scum of the circuitry on the run.
Per aspera et astra, przez ciernie do gwiazd. To można by powiedzieć o Cyberpunku 2077, albowiem rodził się on w niemałych bólach. Wyszedł on aż 8 lat od wypuszczenia pierwszego zwiastuna, premierę przekładano przynajmniej 3, jeśli nie 4 razy, chociaż między Bogiem a prawdą to były lockdownowe czasy, więc w sumie to zrozumiałe. Produkcja w dniu premiery była totalnie zbugowana na przynajmniej dwóch dostępnych platformach, a glitche były bardziej przerażające niż studenckie śniadanie z Magdą Gessler naprzeciwko stołu. Gra po 2 latach przemierzyła długi szlak, w trakcie którego zmieniła się diametralnie. Ostatni super patch przecież totalnie zmienił rozwój postaci. Chociaż jeszcze jak niedawno sprawdzałem, akcjonariusze CDP-u raczej szukają oszczędności, mając cierpliwą nadzieję na wpływ z dywidendy spółki, a pracownicy jesienią założyli pierwszy taki związek zawodowy game developerów, to mimo tych burzliwych zmian Cyberpunk to dzieło w sensie stricte. Chociaż pomysł nie autorski na Redów, bo bierze początek w istniejącym już systemie gry, to Night City oczarowało mnie do utraty rozumu. W czwartki i soboty również na Twitchu sprawdzam, co nowego w mieście przyszłości. No i również zapraszam.
I to by było na tyle. Zostaw łapkę w górę i daj suba, jeśli Ci się podobało. A już wkrótce najbardziej oczekiwane premiery 2024 roku. Do usłyszenia.
Life a funky bitch, but this bitch ain't divorcing me.